Witam i czołem. Dzisiaj nagrywam vloga, bo dzisiaj idę robić zdjęcia partnerowi. No. Muszę wszystko renować. Dzisiaj będę robił tym zdjęcia. Robimy tym telefonem. No. No. Teraz musimy wyjąć patelnię. Tak. I mam się. No. Teraz idziemy zamontować to patelnię. Niestety mam tylko jedną. O, tutaj mam telewankę. I tu teraz mi zostaje włączyć, włączyć do prądu. Już idę sobie na plac Wielkopolski. No. A co tam u was słychać? Bo u mnie wszystko w porządku razem. Więc wszystko jest ok. No. Zobaczymy, jak będzie później dalej. O, myślę, że będziemy się na miejscu. A chciałem powiedzieć, że dzisiaj idę robić zdjęcia. Dzisiaj będzie jechał stary tramwaj. Więc no. Zobaczymy się za chwilę. Jak będziemy blisko tam. Dzisiaj chyba nagrywam tak vloga pierwszy raz po tym vlogu.
No. Zobaczmy, jak wyjdzie. Na jak mówiłem dzisiaj, nagrywam jeszcze raz to. Takich osób. No nie zobaczymy. Nie to widzieliście. I może coś. I może nagrałem też inne Hawaje. Nie wiem, nie wiem, czy było mnie jechać. Jak mówiłem, może nagrałem też inne tramwaje. Zobaczymy. Jak widać, jest tutaj na ciągniku dużo ludzi. Oj. Oj, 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 oj. Tak tyle ludzi jeszcze nie widziałem, nie? Po A P M. No. Tutaj trochę spokoju. Może nagram też inne Hawaje, które jeździ w tym czasie. Może to za chwilę, za chwilę będę na miejscu. No już jestem tutaj na miejscu. Trochę przed czasem. No cóż. To trzeba czekać. No był Hawaj i pojechał sobie. A nawet puszczę mam filmu, którego zrobiłem. Więc no. Więc na dzisiaj chyba już kończymy tego vloga. Tutaj też zrobiłem trochę zdjęć. Trochę. No. I ten. Nie, pokażę wam. O. Dobra, jest złożony. To oj. O. Oj. Nie to. Oj. Sam. No, hej, usio, o. No, no to tyle. Na dzisiaj.
No to co? I tak jak usłyszałem teraz, że pokażę, jak robię zdjęcia tramwajem. Oto tym aparatem. Czasem tak tak. No. No, będzie tak, robię zdjęcia. Dzisiaj będzie taki krótki vlog, ale cóż. Dobra, dzisiaj już koniec tego vloga. Dzisiaj tutaj trochę wam pokazałem. Trochę co robię. W paści. I to co? Jeśli elo.